Oczywiście Szymon ma wszystko wie, pełno ludzi, ale co mnie błądzi, jak Szymon wie, że Hagi Wagi mają kanał. Jeden kanał złączony w oba. Jak to wiem, o co chodzi, tylko żeby Szymon miał więcej, ale ma wszystko więcej, więc właśnie o to chodzi. Szymon wszystko wie, o czym ma pełno ludzi, ale co mnie błądzi, jak właśnie jest Hagi Wagi, co jego już wszedł, teraz drugi, oczywiście co tu ma wstęp. Oczywiście Szymon wie wszystko, pełno ludzi, ale co mnie pąci? Oczywiście tu już patrzy, żeby to wiedział, o co marudzi.
Kurde, wejdzie.
Ten to di bentun, ten to di bentun, ten to di bentun.
Ja pierdolę.